Rafał, startuje nowa edycja Tańca z Gwiazdami. Akurat zaprezentowano skład y, uczestników plus tancerzy. No i na kogo ty czekasz najbardziej?
Wiesz co, y, jest tak ciekawy skład, y, różno, różnoraki. E, wachlarz jest naprawdę kolorowy i mamy i sportowców, i influencerów, i aktorów, więc tak naprawdę każdego z innego świata i tak naprawdę no, czuję, że będzie naprawdę ciekawa edycja. E, mamy nowych tancerzy, mamy tancerzy, którzy już y, brali udział w tym programie, więc y, fantastycznie, no już się nie mogę doczekać. Do dzisiaj jeszcze tak tym nie żyłem, ale dzisiaj już po ramówce czuję, że krew mi zaczyna coraz szybciej płynąć y, w obiegu, więc y, już się nie mogę doczekać. Jeszcze mamy miesiąc, ja teraz jutro wylatuję na wakacje trochę odpocząć, więc przyjadę z energią, z opalenizną na drugiego marca.
Rafał, ty jest ciągle jesteś opalony. Ja mam wrażenie, że ty po prostu śpisz w solarium.
Nie.
<laughs> Ale,
To jest y, jakby, wiesz, jakby gdzieś tam pigment mam taki, że cały czas jestem ciemny.
ale może ty masz jakieś korzenie właśnie takie latynoskie, coś.
Wiesz co, nie, chyba nie, nie mam, ale moja mama też ma gdzieś taką e, urodę i może dlatego, ciemną oprawę i może dlatego.
Y, Wracając do tych naszych właśnie gwiazd, y, będzie tańczyła między innymi Grażyna Szapołowska. Ym, Ikona polskiego kina, y, teatru, dała się namówić. Y, Rozumiem, że z chęcią zobaczysz ją w tańcu. Jeszcze u boku Janka, który wraca.
Oczywiście, oczywiście panią Grażynę bardzo cenię za, za to, co robi i za to, co też robiła i więc em, jestem bardzo ciekawy i fajnie, że e, Janek do naszego programu wraca, ponieważ to jest bardzo odpowiedni e, partner dla, dla pani Grażyny, więc e, troszeczkę dostanie pani Grażyna też takiej e, pozytywnej energii, bo Janek jest dosyć taki fajny i sympatyczny i bardzo energicznym e, facetem, dojrzałym też e, na swój sposób, więc super, fajnie, więc e, fajne połączenie. No i e, nie tylko e, pani Grażyna jest takim fa- fantastycznym tutaj e, ogniwem tego, tej edycji, ale też e, Cezary Trybański, który tak naprawdę też wszystkich e, wzbudza emocje, jak to będzie, jak on sobie poradzi z partnerką, jak tą ramę będzie trzymał. Naprawdę, no będzie ciekawie, więc e, ja już się nie mogę doczekać na ten pierwszy odcinek.
Cezary akurat ma ponad dwa metry wysokości, dwa osiemnaście, to jest mega wysoki.
dwa osiemnaście.
Chyba jest najwyższym uczestnikiem we wszystkich edycjach Tańca z Gwiazdami.
Wydaje mi się, że na świecie też.
Jak tańczyć właśnie z tak wysokim partnerem?
No na pewno to nie będzie dla niego proste, ponieważ wiadomo, że osoby, które mają bliżej parkietu, tym będą szybsze i będzie im to o wiele łatwiej wychodziło. Osoby, które są wyższe i dłuższe, mają e, kończyny, no to wi- wiadomo, że to jest o wiele trudniej, więc ma nie lada wyzwanie. No trzeba pomysł na to fajny jakiś e, mieć i mam nadzieję, że partnerka, z którą tańczy, to znajdzie na to fajny pomysł i I będzie naprawdę zaskakująco fajnie. Był u nas Kadziewicz przecież też, który, który był te, tego wzrostu, może nie tego, on ma chyba dwa metry, nawet nie całe, ale no na początku pamiętam, że miał, że miał bardzo e, ciężko, ale potem już on chyba doszedł do półfinału nawet, czy do, do finału, no to tym bardziej, no więc to, to, to może być też ciekawe, ciekawe na przykład ten rozwój i, i pokazanie właśnie, że jak to e, zaczyna się w takim właśnie, ja widzę też teraz jak obserwuję, bo stoi za nami, że widzę, że y, też ma taki, że on jest wysoki, to czasem też jest dla takich ludzi to jest kompleks, że jest nad wszystkimi i on się zaczyna garbić.
Finału.
I on w tańcu raczej mi się wydaje musi się wyprostować, nie, musi, nie może myśleć o tym, że wszyscy są od, od niego niżsi, więc może będzie taka okazja, że mu to e, gdzieś tam w kuluarach powiem.
Partnerka sobie pofruwa może przy nim, o.
O Jezu, nie.
Niech ją nosi, nosi.
Z jednej, z jednej strony to, dla, to jest nie lada wyzwanie i powiem, że no będzie musiała być odważna, żeby kurczę, no tutaj z dwóch i pół metra, bo jak jeszcze weźmie do góry, podniesie ręce, no to to jest strach.
Do programu, jakby nie było, wraca Magda Molek, która prowadziła historyczną pierwszą edycję jeszcze w T V N-ie. Teraz wraca jako uczestniczka, czyli to jest w ogóle jakiś taki plot twist niesamowity. Ym, Rafał, no jak ty to na to się zapatrujesz?
Dzisiaj miałem okazję tutaj, jak zanim zaczęła się ramówka, właśnie spotkać Magdę i, i mówi, no cześć, zobacz, spotykamy się po tylu latach. Ja mówię, ma, nie, w ogóle nie e, przypuszczałem, że coś takiego mnie spotkało w moim życiu. No i spotkało i cieszę się bardzo, że e, w jakiś sposób e, zaangażowała się w ten projekt. Może odbuduje się też jako kobieta, że będzie naprawdę fantastycznie się w tym programie czuła, e, wróci do wspomnień, które miała dawno temu, więc e, fajnie, że jest z nami i będzie przeżywała tą przygodę.
Niejedna kobieta w tym programie właśnie po rozstaniu z mężem odkrywała w sobie tutaj kobiecość, y, taką siłę przede wszystkim, więc może będzie tym razem tak samo.
Dokładnie, więc ja trzymam kciuki, żeby tutaj się dobrze bawiła, bo to najważniejsze jest to, żeby właśnie przyjść z założeniem, żeby nie tu, nie wiem, komuś coś udowadniać, tylko po prostu, żeby po prostu fantastycznie się bawić i przeżywać fajne emocje i o to tu chodzi.
A czy ty masz jakąś właśnie taką anegdotkę związaną z Magdą Molek z tej pierwszej historycznej edycji? Jak to między wami tam może było?
Wiesz co, już to, to było tak dawno, to była pierwsza edycja, to było, jeju, ile lat temu?
dwadzieścia lat temu.
dwadzieścia lat temu, no to jest dwadzieścia lat temu, to ja wiesz, to ja nawet nie umiałem zdania sklecić, ja, y, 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 taką mam anegdotkę, więc ja tam nic prawie nie mówiłem. Nie, no szaleństwo, co to się dzieje, po prostu dwadzieścia lat i e, no i znowu się spotykamy, więc jakby cały czas to trwało, więc super.
Do programu też wraca po kilku latach Agnieszka Kaczorowska. Ona tam ostatnio wam powbijała kilka szpil. Em, sam stwierdził, że ona się trochę odkleiła. No i jak ty się teraz zapatrujesz na współpracę z nią?
Wiesz co, Ja jestem e, na tym miejscu, co jestem, czy jestem e, za stołem jurorskim. Będę wykonywał swoją pracę tak, e, e, jak mam wykonywać, czyli e, konstruktywne uwagi będę dawał e, do każdego występu. E, chcę być wsparciem dla tych osób. E, ja też jestem taką osobą, że mm, nie żyję to, co przeszłością, tylko raczej przyszłością i raczej te stare takie rzeczy, które gdzieś tam, gdzie mnie dotykają czy coś, to staram się to wyrzucać. E, Dla mnie najważniejsze jest to w tym programie teraz to, żeby e, taniec się obronił i taniec jest dla mnie najważniejszy, więc e, cieszę się, jeżeli Agnieszka podjęła taką decyzję, że chce wziąć, wystąpić w tym programie e, w roli tancerki, gdzie nie chciała już i mówiła, że to już jest jakby ponad nią, więc e, fantastycznie. Najwyraźniej coś musiało w jej życiu takiego nastąpić, że, e, że chce wziąć i wrócić do tych wspomnień, więc e, życzę jej powodzenia i no i oczywiście będę oceniał to, co będę widział na parkiecie.
A czy twoje oceny mogą...
A będę oceniał srogo.
No właśnie, czy twoje oceny mogą rzutować na jej partnera, czyli aktora Filipa Gurłacza?
<laughs> Nie żartuję. Nie, nie, oczywiście w tym programie oceniamy gwiazdy, nie oceniamy tancerzy. Tancerze tutaj tak naprawdę są dla tych gwiazd e, najważniejsi. Tu tak naprawdę my mówimy non-stop w tym programie o gwiazdach, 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 ale tak naprawdę bez tancerzy tych gwiazd by nie było w tym programie. My tak naprawdę, my, mówię za tancerzy, e, poświęcamy tym osobom po prostu przez te trzy miesiące całe swoje życie, więc e, e, tak naprawdę tutaj tancerze robią naprawdę fantastyczną robotę, więc nie ma szans, żeby coś można wytknąć tancerzowi i powiedzieć, że coś robi źle. O, wszyscy po prostu robimy tak, żeby tym gwiazdom było dobrze, żeby się czuli dobrze w tym programie. No i e, od tego też ja jestem jako juror w tym programie, żeby wspierać ich e, i oczywiście też to, co powiedziałem, dawać im uwagi konstruktywne i żeby, żeby po prostu wyciągali z tych uwag po prostu jakieś naj, najważniejsze rzeczy.